Projekt domu Murator M dwieście czterdzieści pięć Trafna Decyzja oraz jego warianty to idealna propozycja zarówno dla singla lub pary, jak i dla rodzin dwa plus dwa, a nawet dwa plus trzy. Niewielka powierzchnia użytkowa, nie przekraczająca osiemdziesięciu metrów kwadratowych, a także prosta i ekonomiczna bryła sprawiają, że projekty z rodziny Trafnej Decyzji cieszą się nieustającym zainteresowaniem inwestorów. Projekt Murator M dwieście czterdzieści pięć Trafna Decyzja etap pierwszy to najmniejszy wariant tej rodziny. Parterowy o powierzchni czterdziestu pięciu przecinek czterech metra kwadratowego z możliwością adaptacji poddasza to idealna propozycja dla singla lub pary na starcie. Na parterze znajduje się salon z kuchnią o łącznej powierzchni około dwudziestu ośmiu metrów kwadratowych, sypialnia dziewięć metrów kwadratowych oraz łazienka i kotłownia. Poddasze stanowi przestrzeń nieużytkową. Jego adaptację na cele mieszkaniowe możemy zrealizować w przyszłości albo pozostać tylko przy korzystaniu z parteru. Warto też wspomnieć o tarasie zaprojektowanym wzdłuż dwóch ścian domu. Dzięki takiej lokalizacji i obszernej powierzchni będzie idealnym miejscem do relaksu oraz spożywania posiłków na świeżym powietrzu. Na pozór niewielka przestrzeń parteru okazuje się bardzo funkcjonalna i łatwa w aranżacji. Znajdziemy tu przestronny, dobrze doświetlony salon, w którym wydzielono miejsce na stół oraz wygodną strefę wypoczynku. W otwartej kuchni zaplanowano praktyczną dwustronną zabudowę meblową. Duże okno oraz jasna kolorystyka optycznie powiększą przestrzeń, a nowoczesny design idealnie wkomponuje wnętrze w aktualne trendy. W całej rodzinie Trafnej Decyzji przewidziano miejsce na kozę lub kominek. Dzięki temu mieszkańcy będą mieli dodatkowe źródło ciepła, ale przede wszystkim niepowtarzalny klimat i miłą, rodzinną atmosferę. Opcją dla większej rodziny będzie projekt Murator M dwieście czterdzieści pięć Trafna Decyzja etap drugi. Funkcja parteru jest niemal identyczna jak w etapie pierwszym, jednakże poddasze zostało zagospodarowane trzema sypialniami i dodatkową dużą łazienką. Inwestorom, którym zależy na powiększonej strefie dziennej, dedykujemy projekt Murator M dwieście czterdzieści pięć A Trafna Decyzja wariant pierwszy. Salon z jadalnią o łącznej powierzchni prawie dwudziestu pięciu metrów kwadratowych zajmuje niemalże połowę przestrzeni parteru. W przeciwległej części zaprojektowano dużą, bo prawie dziesięciometrową kuchnię oraz W C i kotłownię. Intymną strefę nocną stanowi poddasze z trzema sypialniami i łazienką. Jego układ funkcjonalny jest powtórką z wariantu M dwieście czterdzieści pięć etap drugi. Z myślą o inwestorach posiadających działki z wejściem od południa powstały kolejne warianty projektu oznaczone symbolem Murator M dwieście czterdzieści pięć B.
Wspólnym mianownikiem wariantów M dwieście czterdzieści pięć B jest układ parteru. Salon zajmuje frontową i boczną część domu, a kuchnię ze spiżarnią zaplanowano od strony północnej. Dzięki takiej aranżacji strefa dziennego wypoczynku będzie maksymalnie nasłoneczniona. Na poddaszu zaplanowano odpowiednio przestrzeń do indywidualnej adaptacji dla etapu pierwszego lub trzy sypialnie dla etapu drugiego. Wszystkie projekty dostępne są także w wersji z garażem. Wśród wielu propozycji funkcjonalnych, jakie niesie za sobą rodzina trafnej decyzji, bez wątpienia znajdziemy dom skrojony na miarę własnych potrzeb. Co ważne, wszystkie warianty bez garażu można wybudować na zgłoszenie w uproszczonej procedurze. Dzięki powierzchni zabudowy nieprzekraczającej siedemdziesięciu metrów kwadratowych projekty te spełniają niniejszy warunek. Przypominamy, że każdy z naszych projektów opracowany jest w dwóch wersjach: podstawowej i w lustrzanym odbiciu. Jeśli potrzebujesz porady lub szukasz projektu idealnie spełniającego Twoje oczekiwania, skontaktuj się z naszym architektem. Pamiętaj także, że eksperci kredytowi Murator Finanse są do Twojej dyspozycji i służą bezpłatną pomocą w uzyskaniu kredytu na budowę domu.